Powiedz mi, drogi kolego i koleżanko, czy ty w ciągu roku biegasz coś szybciej, czy tylko uprawiasz człapando? Ku mojemu miłemu zaskoczeniu prawie 70% osób odpowiedziało, że w ciągu całego roku wplata szybkie biegi do swojego treningu. Dobrze, ale będąc w tych 30%, możesz mi zadać słuszne pytanie. Monster, ale powiedz mi, po co mi to szybkie bieganie? Numer 1. Limity czasowe. Każdy bieg, czy chcemy, czy nie, ma limit czasowy, więc jeżeli będziemy biegnąć za wolno, to jednym słowem zostaniemy zdyskwalifikowani. Numer 2. Zawody to nie trening. I choćbyś bardzo chciał, to nie wmówisz mi, że nie wejdziesz w progi beztlenowe i nie będziesz biegł o wiele szybciej, niż zakładałeś na początku. Więc jeżeli na treningu nie popracujesz nad efektywnością pracy w przemianach beztlenowych, to bardzo szybko cię odetnie i nie uzyskasz swojego upragnionego medalu.
So nice.
Numer 3. Oprócz tego, że cię poniesie, tak jak mówimy o biegach górskich, to pamiętaj, że są podbiegi, a na podbiegu wzrost tętna jest gwarantowany. Więc jeżeli nie nauczysz się pracować efektywnie na wysokim tętnie, to spłyniesz z tych gór tak samo jak śnieg wraz z wiosennym deszczem. No i numer 4.